Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy zrobić system, w którym możemy głosować nad na przykład najfajniejszymi produktami. Jak coś takiego zrobić? Na początku ustawię sobie, żeby layout naszej strony był kolumn. Będziemy układali wtedy elementy od góry do dołu. Następnie zrobimy sobie w bazie danych kolumnę z produktami. Są produkty. Każdy produkt będzie miał nazwę, name typu tekst. Będzie miał listę głosów, votes, to jest po prostu liczba. Na dzień dobry ona będzie równa 0, ok, więc każdy nowy produkt ma 0 głosów i następnie mamy vote users, listę użytkowników, którzy głosowali sobie na ten nasz produkt, więc to będzie user i lista. Ok. Wypełnijmy trochę naszą bazę danych. Zrobimy sobie najpierw dwóch użytkowników, new entry, karol@bocian.pl oraz drugi użytkownik Jan Kowalski. Ok, udało nam się zrobić entry i zrobimy sobie jan@kowalski.pl. Jest. I zrobimy sobie dwa, trzy produkty, więc wpisujemy. Pierwszy produkt to będzie prod 1. OK. Lista, liczba głosów w taki sposób dodawana wyszła nam tutaj pusta, więc ustawię sobie 0. OK. I następnie dodamy sobie jeszcze prod 2, prod 2 i prod 3. Jest. Jeszcze tutaj ustawimy też listę głosów 0. Nikt nie głosował na to i tak samo w tym elemencie 0. Wyświetlimy sobie te nasze wszystkie produkty w Repeating Group, więc ustawmy sobie tutaj layout wiersz, na środku 800, wysokość 0, tutaj liczba wierszy nieograniczona, wysokość wiersza minimalna 0. Wyświetlamy produkty, szukamy ich w bazie danych, sortujemy je po liczbie głosów, czy malejąco nie. I następnie umieścimy sobie tekst w tej naszej powtarzającej się grupie, więc przesuwam sobie ten nasz tekst tutaj. Znowu pobawimy się layoutem, czyli ustawimy sobie od 0 do nieskończoności i wysokość, i szerokość i wyświetlimy tutaj current cells product name oraz Ctrl D duplikuję current cells votes. Votes i ustawimy sobie te nasze głosy, sformatujemy jako liczbę 0 liczba miejsc po przecinku. OK, i możemy też troszeczkę inaczej ustawić szerokość tego elementu, czyli dokładnie na sztywno jakąś szerokość, na przykład 50 pikseli albo 100 pikseli w ten sposób i wysokość jest 0. Ok, zróbmy preview i zobaczmy, jak to nam wygląda. Więc uruchamiamy sobie jako niezalogowany użytkownik. Jest troszeczkę, mamy tutaj prod 1, prod 2, prod 3 i teraz dodamy sobie przycisk, który pozwoli nam dodawać, oceniać nasz element na wyżej. Do tego użyję sobie ikonki, icon. Jest ikonka. Ustawimy jej wielkość na przykład 40 na 40, zrobimy na samym końcu i ustawimy na środku wiersza, więc tutaj środek wiersza i potrzebujemy sobie jakiś arrow w górę, strzałki do góry, bo będziemy dawali tylko dodatnie takie pozytywne oceny, że wszystko jest w porządku. Normalnie kolor ustawimy tego sobie może taki czarny, jest czarny kolor, ok. A jak już my zaznaczymy sobie w górę w to, to będziemy zaznaczali wtedy na kolor zielony na przykład. Zgrupuję sobie te dwa elementy w grupę typu column. Jest typu column i szerokość tego elementu, tej naszej kolumny ustawimy sobie, żeby to nam do samej prawej strony dociągało, więc wybierzemy sobie tutaj grupa. Jest, ustawimy kolumna, wszystko ustawmy na środku, środek wiersza, szerokość fit width to content, więc mamy sobie grupę tak i na środku kolumny ustawiamy tą naszą strzałkę oraz nasz tekst. Tekst zrobimy na końcu, na samym dole, więc będziemy mieli strzałkę, a tu będziemy mieli liczbę głosów, ile osób głosowało na tym. Zobaczmy, jak to wygląda. Ok, jest w taki sposób. Tutaj jeszcze weźmiemy ten nasz tekst i zaznaczymy w ten sposób od zera do nieskończoności fit width to content, a w naszej grupie ustawię szerokość dokładnie 100 pikseli. W ten sposób w 5 i mamy naszą liczbę pod strzałką. Normalnie ta strzałka będzie ważna tylko dla użytkowników, którzy są zalogowani. Jak ktoś w nią kliknie, to zrobimy make changes to thing i temu produktowi dodamy sobie w polu users vote users obecnego użytkownika current user, ale tylko wtedy, kiedy on jeszcze nie głosował, czyli kiedy nasz produkt vote users doesn't contain current user, to wtedy będzie mógł on zagłosować i dodać punkty. Kopiuję sobie ten element, paste i zrobimy sobie, że jeżeli nie zawiera, że jeżeli już zawiera, to wtedy będziemy usuwali, czyli będziemy odejmowali swój głos. Robimy tutaj remove. OK. Dzięki temu możemy głosować i przestać głosować na dany element. Jednocześnie zrobimy też odpowiednie wyświetlanie, czyli jeżeli nasz użytkownik już zagłosował na to, czyli nasz parents group product vote users contains current user, to zmienimy sobie kolor tej naszej ikonki na jakiś na przykład taki zielony. OK. Jest zielony. Zróbmy preview, zobaczymy, jak to wygląda. Klikam tutaj, jest Ok, zobaczmy. Mamy zielony teraz, bo kliknęliśmy w ten element. Zróbmy data. Zobaczmy, kliknęliśmy tutaj w produkt pierwszy, jak wygląda nasz produkt pierwszy. Edytujemy sobie i mamy tutaj pusto użytkowników, bo nikt zalogowany się tak naprawdę nie dodał, tylko dodał się jakiś użytkownik, którym nie jesteśmy zalogowani, więc musimy zrobić jeszcze zabezpieczenie, że nasza ikonka wyświetla się tylko wtedy, albo dokładniej możemy zrobić jakąś akcję na tej ikonce tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. And current user is logged in. I tak samo w tym miejscu and current user is logged in. Wtedy odświeżam jeszcze raz aplikację i zobaczmy, co może zrobić niezalogowany użytkownik. Sobie jeszcze w bazie danych usuniemy temu naszemu użytkownikowi element, czyli prod1, usuwam użytkownika, save. OK, odświeżamy i klikamy w górę. Nic się, zobaczcie, nie dzieje, bo nasz użytkownik nie ma prawa coś takiego robić. Moglibyśmy jeszcze zabezpieczyć tą naszą ikonkę w taki sposób, że normalnie ją wyłączymy. This element isn't clickable, tak poproszę, i będzie klikalny tylko wtedy, kiedy current user is logged in, wtedy isn't clickable nie jest zaznaczony. F5, zobaczmy sobie, teraz w naszym przypadku tu jest, nie pokazuje się żadna taka łapka, taki paluszek, który pozwala nam klikać ten element, nic się nie dzieje po kliknięciu. Więc teraz odpalmy sobie naszą aplikację jako zalogowany użytkownik, run as, i będzie nam to dodawało naszego użytkownika Jana. Odpalamy, zobaczcie, jest zielone, nie zmienia się liczba, bo liczba się wyświetla w inny sposób, ale jak przejdziemy do produktu pierwszego, to tutaj mamy, że vote users jest nasz Jan Kowalski. Możemy go sobie tutaj usunąć i zrobić jeszcze edycję związaną z głosowaniem. Więc zróbmy sobie to głosowanie w taki sposób, że wyłapiemy sobie w backend workflow taki element, że zmieniły się nasze dane. Więc zrobimy sobie na początku enable workflow API and backend workflows i to jest możliwe tylko wtedy, kiedy nasza aplikacja jest już w jakiś sposób opłacona. Ja mam tutaj trialową wersję, więc pozwala mi to włączyć te backendowe API. Zrobimy całe te zmiany z naszym głosowaniem w backendowym API, czyli zrobimy new API i zrobimy sobie po prostu vote i dodamy sobie tutaj dwa parametry. User, weźmiemy naszego użytkownika oraz produkt, na którym będziemy głosowali. Product. I tu będziemy mieli parametr. Damy sobie tutaj warunek. Zróbmy to tylko wtedy, kiedy nasz product to będzie vote, vote, to będzie upvote, czyli add vote. Dodajemy sobie głos. Usuwam, żeby to nie było publiczne. Jeżeli nasz produkt vote users nie zawiera naszego użytkownika, doesn't user, to wtedy zrobimy make changes na tym produkcie i dodamy użytkownika, tak jak robiliśmy to tam wcześniej w frontendzie. Tutaj w produkcie dodamy vote users add user. OK, kopiuję sobie ten cały nasz API workflow, copy, paste, OK. I zrobimy sobie podobną rzecz, delete, remove, vote. Tak samo, niepubliczny, dodamy sobie dwa parametry user oraz product typu user i produkt, produkt typu produkt. Jest. I znowu warunek, jeżeli nasz produkt zawiera teraz contain naszego użytkownika, to zrobimy make changes i usuniemy z produktu, usuniemy użytkownika, remove user. Tego użytkownika, tak samo tutaj usuniemy add user, tutaj robimy remove user. OK. I te API workflow zawołamy sobie w naszym frontendzie. Więc tutaj zamiast robić coś takiego i zamiast robić ten warunek, robimy prosty warunek current user is logged in. A całą resztą zajmie się nasz backend. Tu robimy tylko schedule an API, schedule API workflow. Tu jeszcze dodamy sobie to sprawdzenie, żebyśmy byli pewni, and current parents group product. Tutaj mamy nie zawiera, więc tu zrobimy sobie zawiera. Vote users contains current user, to wtedy zawołam sobie API i zrobimy remove. Obecnie teraz zrobimy to, więc current date, current date, user, current user i product, parents group product. A w tym miejscu usuwamy kogoś, bo patrzymy, że nie zawiera, więc będziemy robili dodaj. Tutaj robimy remove. Skopiuję sobie ten fragment, paste, usunę tę zmianę, OK. Skopiowałem za dużo, więc jeszcze raz sobie usuniemy. Kopiujemy tylko ten job, paste, wklejam, usuwam sobie tego joba i będziemy wołali teraz add vote, bo jesteśmy w przypadku, kiedy nasz użytkownik nie kliknął jeszcze tego produktu, nie zagłosował na ten produkt, więc będziemy robili add vote. Robimy to w backendzie, żeby tam lepiej nam działała to logika. Dzięki temu ona będzie współdzielona. Jak coś się zmieni związane z naszym ocenianiem tutaj produktów, to będzie to w tym miejscu. Jeszcze zrobimy sobie jedną rzecz, mianowicie database trigger event. Zrobimy sobie sprawdzenie, że zmieniła się jakaś rzecz w produkcie. Product voted. Ktoś zagłosował na produkt, to wtedy my zaktualizujemy sobie listę produktów. Zrobimy sobie product before change vote users count jest różne niż product now, czyli zmieniła się nam liczba użytkowników, która głosowała na ten produkt i jak się zmieniła, to zrobimy make changes to thing i ten właśnie produkt now zmienimy w nim votes, ustawimy tam ten produkt, listę użytkowników, która tam jest. Więc tym sposobem w tym miejscu dodajemy użytkownika, w tym miejscu usuwamy użytkownika, a w tym aktualizujemy liczbę głosów, która została oddana przez danego użytkownika, czy przez wszystkich użytkowników. Zróbmy up, głosujemy sobie, jest. Mamy jedynkę, mamy sortowanie nieodpowiednio zrobione, więc poprawmy sobie jeszcze sortowanie na naszej stronie. Wracamy do repeating group. I tu w źródle danych wybierzemy sobie descending yes. F5. Na samej górze mamy jedynkę, głosujemy jeszcze na coś. I teraz usuwamy głos, więc nasz produkt 1 spada. Z trójki usuwamy głos. Produkt trzeci stał się na samym dole. OK, więc teraz uruchomimy sobie jeszcze jako inny użytkownik i zobaczymy, czy on też będzie widział te elementy. Bardzo możliwe, że będziemy musieli jeszcze pobawić się regułami prywatności. Zróbmy sobie option update'a users i uruchamiamy aplikację jako inny użytkownik. OK. Zobaczcie, on nie głosował, ale tu są jedynki. Klikam sobie w ten sposób. Jest i nasz inny produkt dostaje nasze głosy. I to tyle z mojej strony, co chciałem Ci pokazać. Tym sposobem możesz zrobić system do głosowania. Bardzo polecam robić te akcje w backend workflow i w tym miejscu grupować całą logikę biznesową, tak żeby łatwo móc wykorzystywać te nasze backend workflow w wielu miejscach. Jak sobie zdefiniujesz, jakie akcje mają być wykonane, czyli dodajesz użytkownika do listy użytkowników, którzy głosowali na ten produkt, to robisz to w jednym miejscu, a nie na każdej stronie, bo załóżmy, że taką powtarzającą się grupę będziesz wyświetlał na stronie głównej, ale też na jakichś podstronach, więc tak lepiej zgrupować sobie taką logikę w jednym miejscu. I to wszystko, co chciałem Ci pokazać dzisiaj. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!